Kręcę to drugi raz. Dzisiaj pokażę Wam nóż z CS-a w prawdziwym życiu. Tak jest to nóż, no nóż z hakiem, jak kto woli. No i gdzieś mam jeszcze karambit, może wam jak jest on fajny. Tutaj ma takie kolce, widzicie, takie coś, fajne kolorki w ogóle. Takie fajne ma tutaj kolorki. Tutaj ma takie fajne kolorki, tu, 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 tu. Ma on uchwyt normalnie. Tutaj ma uchwyt taki, to jest taki większy, na największy palec. I pokażę wam może na chusteczkach, jak on wali. Nie trafiłam. No i widzicie, no, z tej strony, no jest on niezły. Szykujcie się, może być więcej takich materiałów, bo mam jeszcze gdzieś karambity, jak je znajdę, to jeszcze nagram od takich film. Jest on naprawdę fajny. Tu możecie się dopatrzyć napisu Kraków, bo kupiłem go w Krakowie, bo ostatnio byłem w Krakowie. Taka fajna linka, można sobie gdzieś powiesić. No i no to fajny to. No, żadny film jeszcze wam coś pokażę. Mam szalik Wisły Kraków. Dostałem w Krakowie. Taki szalik Wisły Kraków. Niezły nawet. No to fajnie, no dostałem jeszcze strój piłkarski, taki lewego. Jak widzicie, taki lewy. Nie wiem, ja tu telefonem nagrywam. Ja to musiałem bym zobaczyć. No myślę, że fajny film. No dobra, elo.